Zanim przejdziemy do naszego następnego prelegenta, to ja pamiętam, na samym początku wydawało się, że mamy ten kod otwarty, po prostu bierzemy go sobie, instalujemy i to tak pstryk i wszystko zacznie działać w naszych warunkach. W zasadzie wystarczy przetłumaczyć na język polski ten OpenEDX i wszystko będzie działało. Otóż nie.
Nic bardziej mylnego. Jak to bywa w życiach technicznych, tutaj działa, tam nie. Podobnie jak dzisiaj u nas na początku testowano wiele, wiele razy łącze, sprawdzaliśmy, czy wszystko działa, łączyliśmy się próbnie techniczni i kiedy zaczynamy, bywa różnie. I dlatego też oddamy głos pani doktor Aleksandrze Kołodziejczak z OPI, która opowie nam, jak wprowadzone są nowe funkcjonalności na platformie Navoica, w jaki sposób odbierane są zgłoszenia od uczestników i w ogóle o tym, jak platforma się rozwija od strony technicznej, nie już od kuchni merytoryczno-metodycznej, o której wspomniał Bartek, ale właśnie od tych technicznych. Olu, oddajemy Ci głos.
Dzień dobry, dzień dobry. Słychać mnie dobrze?
Bardzo dobrze Cię słychać.
Super. Super. To witam serdecznie i właśnie ja bym chciała tutaj opowiedzieć o naszej pracy jako operatora technicznego. Ja reprezentuję Ośrodek Przetwarzania Informacji. Chciałabym się podzielić tutaj prezentacją również. Więc tak, opowiem o rozwoju technicznym naszej platformy Navoica. Czy widać prezentację? O.
Tak, Olu, widać, możesz zaczynać.
Tak, wszystko jest ok? Dobra, dobra, dobra.
Wszystko jest ok, dobrze słychać, dobrze widać.
Dobrze, to jesteśmy operatorem technicznym i naszym zadaniem jako operatora technicznego było przygotowanie platformy jako narzędzia technicznego umożliwiającego tworzenie kursów oraz ich prowadzenie, realizację. W wyniku prac naszego zespołu programistów oraz specjalistów e-learningu 30 października 2018 roku Navoica została uruchomiona na naszych serwerach. I troszeczkę tutaj przedstawię nasz zespół, tak w ogólnikach. Nasz zespół składa się jakby z dwóch podzespołów. Jeden zespół jest deweloperski, drugi stanowi grupę specjalistów od e-learningu. Zespół deweloperski zajmuje się przede wszystkim, wiadomo, bieżącym utrzymaniem platformy, jej rozwojem i modyfikacją oraz reagowaniem na problemy i potrzeby twórców kursów. Natomiast zespół e-learning, do którego ja należę, A my wspieramy twórców kursów w korzystaniu z funkcjonalności platformy, doradzamy, pomagamy rozwiązywać problemy, jakie pojawiają się w trakcie pracy nad kursem. Również przysłuchujemy się autorom kursów, dokonujemy analizy i identyfikacji ich potrzeb, testujemy nowe wdrożone przez naszych programistów funkcjonalności, a także przeprowadzamy audyty techniczne już gotowych szkoleń. Tutaj chciałabym podkreślić taki dynamiczny rozwój naszej platformy właśnie w ostatnich miesiącach i ten wzrost zainteresowania nauczaniem zdalnym tego naszego serwisu oczywiście miała wpływ sytuacja związana z koronawirusem, kiedy placówki edukacyjne, akademickie zostały niejako zmuszone do przeniesienia się z trybu stacjonarnego na nauczanie zdalne. I teraz trochę statystyk, żeby jakby potwierdzić tę tezę. Na chwilę obecną, to są dane z wczoraj, jak szykowałam prezentację, a liczba zarejestrowanych uczestników na platformie wynosi 15 161 osób i dla porównania w styczniu tego roku wynosiła 5300 osób. To znaczy, że liczba ta wzrosła prawie trzykrotnie. Ponadto liczba opublikowanych kursów również wzrosła. Tutaj już wzrosła aż pięciokrotnie, bo do stycznia 2020 roku było opublikowanych tylko 6 kursów, natomiast właśnie od marca do dnia dzisiejszego przeprowadzono ich już 31. To, co było wspomniane przez Bartka w jego prezentacji, platforma Navoica opiera się na kodzie open source Open edX. I w celu zaadaptowania tego kodu do naszych potrzeb, na nasze warunki, dokonaliśmy tak, modyfikacji interfejsu, lokalizacji oprogramowania, przebudowaliśmy moduły i udoskonaliliśmy wersję językową, warstwę językową platformy. System również należało dostosować do lokalnych uwarunkowań prawnych i technicznych, bo sam kod Open edX został przygotowany z myślą o filmach, o osadzaniu filmów z serwisu YouTube. Jednak ze względu na właśnie na decyzję właściciela platformy Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, aby wszystkie pliki filmowe były umieszczane na serwerach Unii Europejskiej, konieczne było zrezygnowanie z YouTube'a i innych serwisów hostujących filmy.
I jak my sobie z tym poradziliśmy? Przede wszystkim wprowadziliśmy własne rozwiązanie techniczne umożliwiające przesyłanie filmów na naszą chmurę z poziomu modułu Studio, a także utworzyliśmy konwerter jakości filmów. Każdy przesyłany film na chmurę podlega konwersji na trzy poziomy jakości: 360, 480, 720, a dzięki czemu użytkownik może dostosować jakość odtwarzanego filmu do swojego łącza internetowego. I teraz więcej powiem na temat prac naszego zespołu nad rozwojem platformy. Czyli tak, udoskonalamy te funkcjonalności, które już zostały wdrożone, jak również tworzymy nowe rozwiązania techniczne. I co 2 tygodnie nasz zespół udostępnia nową wersję serwisu, właśnie wzbogaconą o te kolejne modyfikacje i usprawnienia. I w ostatnim czasie udało nam się wdrożyć nowy, udoskonalony edytor tekstu. Tutaj mam nadzieję, wychodzimy naprzeciw twórcom i z tym edytorem jakby pokonamy te problemy, o których prelegenci mówili przede mną. Umożliwia on tworzenie responsywnych tabel, łatwe dodawanie grafik, automatycznie dokonuje edytor skalowalności tych grafik i nie ma takiej potrzeby, żeby te grafiki przy tworzeniu kursu uprzednio przesyłać na serwer. Udało nam się również wdrożyć odtwarzacz materiałów audio oraz też Bartek wspomniał o forum dla twórców kursów, gdzie autorzy mają swoją przestrzeń dyskusyjną, mogą zadawać pytania, zgłaszać potrzeby i śledzić postępy w rozwoju platformy. Wdrożyliśmy również dwa nowe typy zadań i to jest zadanie zagnieżdżone z rozwijaną listą wyboru, które polega na tym, że w tekście mamy rozwijaną listę wyboru odpowiedzi oraz wprowadziliśmy zagnieżdżone zadanie z luką, które zamiast listy w tekście ma pole, aby w to pole wpisać poprawną odpowiedź z klawiatury. I teraz nasze wyzwania, nasza przyszłość. Jakie mamy wyzwania? Obecnie pracujemy nad platformą w wersji 2.0. Planujemy uruchomić tę wersję jesienią. Zakłada ona wdrożenie nowej wersji źródła Open edX. Ona będzie nowsza technologicznie oraz zostanie wzbogacona o pakiet wielu nowych funkcjonalności.
Na podstawie sporządzonych raportów, tutaj chodzi o badanie użyteczności serwisu, które było przeprowadzone jesienią tamtego roku, konsekwentnie wdrażamy poprawki w interfejsie Navoiki, aby poruszanie po niej było intuicyjne i przyjemne zarówno dla autorów kursów, jak i użytkownika. Oczywiście te nasze prace nad interfejsem również zakładają pełną responsywność platformy, aby była dostosowana do wszystkich możliwych urządzeń. Przeprowadzimy aktualizację zabezpieczeń, dzięki czemu platforma będzie mniej podatna na jakiekolwiek włamania. I też podkreślę właśnie tą istotę dostępności platformy dla osób niepełnosprawnych z zaburzeniami wzrokowymi, słuchowymi. Przeprowadziliśmy analizę wytycznych WCAG 2.1 i konsekwentnie dążymy do ich spełnienia. Również na forum dla twórców stworzyliśmy instrukcję, jak tworzyć kurs, by sprawić, by był on bardziej dostępny, by był on dostępny dla osób z niepełnosprawnościami. No i oczywiście rozwijamy zaplecze technologiczne. Planujemy wdrożenie kolejnych funkcjonalności i tutaj właśnie te pakiety SCORM mamy w głowie, w planach, żeby je wprowadzić. Częściowo również przechodzimy na bibliotekę Bootstrap i React w celu sprawniejszego zarządzania widokiem podstron. Planujemy wprowadzić możliwość wykorzystania na platformie koncepcji Adaptive Learning i będziemy tutaj przygotowywać kursy językowe, język angielski oraz język rosyjski, które będą właśnie bazować na nauczaniu maszynowym. I w związku z tym, że ponad 30 kursów właśnie z projektu Power będzie w języku angielskim, już rozpoczęliśmy pracę nad anglojęzyczną wersją platformy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że proces raportowania, ogólnie raportowanie jest bardzo istotny w e-learningu, dlatego też tę część rozwijamy. Pracujemy nad tym, aby wgląd w postępy uczniów oraz pobieranie plików było łatwe dla prowadzących i właśnie, żeby te pobrane pliki były czytelne. Dodatkowo chcemy wprowadzić całościowy moduł raportowania, tak zwany Insights, dzięki któremu prowadzący będzie mógł sporządzać szczegółowe analizy postępów w kursie swoich uczniów oraz będzie mógł personalizować raporty. I z mojej strony, że tak powiem, to wszystko, więc zachęcam tutaj do kontaktu wyżej e-mail do nas, do operatora technicznego, poniżej do operatora merytorycznego i podaję do siebie e-mail, więc zapraszam do kontaktu i dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję Ci, Olu, bardzo. Ja może jeszcze uzupełnię jedną rzecz, chyba której zabrakło zarówno w Twoim wystąpieniu, jak i Bartka, że my korzystamy z funkcjonalności, które są ogólnodostępne, korzystamy z tego ogólnego kodu, ale jak my tworzymy swoje własne polskie funkcjonalności, to również dzielimy się nimi na cały świat, więc tutaj też mamy wkład w rozwój OpenEDX-a.
Dziękuję. Mhm.
Tak, to jest ogólne założenie, że możemy korzystać z ogólnodostępnego kodu pod warunkiem, że modyfikacje, które wprowadzamy, również je publikujemy. Oczywiście czym innym są funkcjonalności realizowane komercyjnie na platformie, bo to już jest własność intelektualna i tutaj inna kwestia. Natomiast rozwój tej platformy jest również naszą cząstką, może samego kodu. Za nami bardzo wiele ciekawych wystąpień. W międzyczasie dostaliśmy jedno z pytań, na które częściowo odpowiedziała już Ola, ale częściowo też o tym mówiła Marta i Anita, a mianowicie jak ważne jest ocenianie, feedback i informacja zwrotna. Tutaj pani Ula też wspomniała, że postęp jest pokazywany w panelu prowadzącego i bardzo mocno widoczny, gdzie nasz kursant nam ucieka. Oczywiście również raportowanie jest zbiorcze, dostępne w zakładce prowadzącym i można pobrać zarówno informacje o tym, ile zostało uzyskanych zaświadczeń na kursie, jakie zostały uzyskane oceny, jaki mamy progres, kto kiedy, jak go ukończył. Więc mamy, jakby nie patrzeć tutaj, pewną kontrolę nad danymi, które dotyczą naszego kursu. Oczywiście moduł Insight bardzo mocno wzmocni naszą wiedzę na temat metodyki kursu, kto kiedy ucieka nam tak naprawdę ze swoją uwagą i koncentracją, w którym momencie powinniśmy wzmocnić tą motywację, aby uzyskać założone efekty uczenia się na kursie. Więc oczywiście wiele pracy przed nami. W wypowiedzi Oli widzieliście Państwo, jak wiele już zostało zrobionych, ale przez to, że się rozwijamy, jeszcze wiele przed nami i na pewno wszystkie te funkcjonalności, które chcielibyśmy wdrożyć, nie da się tak od razu. Ola wspomniała tutaj, że raz na 2 tygodnie aktualizowana jest wersja, ten standard platformy, który wprowadza zespół OPI-BIP, więc jak widzicie Państwo, pracujemy nad tym cały czas. Gorąco prosimy o zgłaszanie potrzeb funkcjonalności, bo nie o wszystkich możemy wiedzieć i nie wszystkie możemy założyć, ale tak jak wspomniała tutaj Ola, zespół informatyków i analityków stara się jak najmocniej, aby te funkcjonalności jak najszybciej były wprowadzane i w dogodny dla Państwa sposób, żeby ułatwić Państwu pracę.